Sonia. Sońka. No powiedz coś. Chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź. Chodź, Sońka. Chodź. Chodź. No chodź. Usiądź. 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 Chodź tu. Chodź tu do mnie. No już nie przesadzaj. Usiądź. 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 No, siadaj. Ciu, ciu, ciu. No pij. Za babcię. Czekajcie, bo jestem za blisko jej nie widać. Trochę się odsunę, Sonia, od ciebie. Za Kaczyńskiego. No zje za Kaczyńskiego. Nawet pyszczek wracasz. Sońka, a za babcię? No pięknie. No. Sonia, nie przybliżaj się, bo nic cię nie widzą wtedy. Dobra, biorę tu. Mm. Za Adama i Ewę. <laughs> Poczekaj, nie przybliżaj się, bo tu widzowie cię nie widzą. Okej. Za... Za Kaczyńskiego. Niedobre? A za... A za Dudę. Na, Sońka, za Dudę. A za babcię? Za Kaczyńskiego. Niedobre za Kaczyńskiego? A za babcię? No za babcię zjedz. No pięknie. A za widzów zjesz, chodź. Zjesz za widzów. Zjesz tu za widzów. Chodź. Chodź, pozdrowimy. Zjesz za re- regularną widzkę. Roxy. Coś tam. Roxy kropka P L. Zjedz za Roxy kropka P L. A za wszystkich widzów. Za Kaczyńskiego. A nie! A zjadła, jak wróciłam, zobaczcie. No może lubisz Kaczyńskiego? Lubisz? Za Kaczyńskiego. Nie, jednak nie lubi. Za babcię. Sonia, za babcię. No zjedz za babcię. O. No.
Tu, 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 tu. O la la la. A ty mam. Czas byłem tu i tam. Tam się chłopaku. Eskę oczy miał. Dobra. Pozdrów widzów i pożegnaj się z widzami, tak? Ciu, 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 ciu. Zrób papa widzom. Weźmiemy idealną jakość. Tam nic nie ma. Co nie? Nie ma.